Witam wszystkich. Niestety nie jest dobrze, ale damy radę. A teraz od początku, co się stało. Jakiś parę dni temu zakupiłem zestaw do odwróconej osmozy dla filtracji i uzdatniania wody. No i fantastycznie, ponieważ tego rodzaju zestaw ma dwa rodzaje wyprowadzeń. Pierwsze wyprowadzenie obejmuje zupełnie czystą wodę, pozbawioną wszelkich substancji oraz różnego rodzaju minerałów, a drugi fragment daje wodę już po dodatkowym zmineralizowaniu zdatną do picia. Oczywiście pierwszej wody nie pijemy, gdyż moglibyśmy, pozbawiając nasz organizm minerałów, doprowadzić do jego, no cóż, śmierci. Natomiast drugi filtr mineralizacyjny uzdatnia wodę do picia. Zastosowałem w związku z tym bardzo sympatycznie i normalnie dla roślin zupełnie pozbawioną minerałów wodę, żeby móc doprawić ją zgodnie z zaleceniami producentów, minerałami oraz środkami odżywczymi zgodnie z moimi zapotrzebowaniami. Więc teraz chodźmy. No, jesteśmy już przy growboxie. Teraz odnośnie pewnych problemów. W momencie, kiedy wymieniłem wodę na tak zwaną wodę RO, czyli po odwróconej osmozie, część roślin zaczęła głupieć. Oczywiście mówię w cudzysłowie głupieć, ponieważ spójrzcie sami, na części roślin od razu dało się zaobserwować niedobory magnezu i wapnia. Liście stały się zdecydowanie jasne, jaśniejsze niż pozostałe, informując o braku możliwości produkcji chlorofilu ze względu na brak wapnia oraz magnezu. Chyba na tym przykładzie najlepiej to widać. No niestety roślinka jest tak jasna, że aż można się zapłakać. U pozostałych roślinek też widać występujące niedobory i no, jest to przykre, ale wiąże się z tym, że moi drodzy producenci zwalili sprawę. Producenci w momencie, kiedy piszą o rozcieńczaniu swoich substancji odżywczych w wodzie, w ogóle nie biorą pod uwagę tego, że ktoś może stosować wodę z procesu odwróconej osmozy. W związku z tym pojawia się niedomineralizowanie roślin, oraz wszelkiego rodzaju problemy z tym związane. No jest to przykre zjawisko, ale cóż, jeżeli kupuje się preparaty, nawozy dla upraw liczonych w hektarach, to raczej nikt nie będzie stosował wtedy wody z odwróconej osmozy, tylko najnormalniejszą w świecie, że tak powiem, kranówę bądź wodę studzienną, byle tylko rozcieńczyć i doprowadzić składniki odżywcze bądź nawozy do roślin. No. W przypadku wody RO trzeba jednak wziąć pod uwagę to, że pozbawiona jest ona zupełnie na starcie wszelkiego rodzaju składników i ich uzupełnienie to mega, mega ważna sprawa. No cóż, takie życie. Więc zacząłem grzebać po tabelkach, zamówiłem miernik EC, czyli do pomiaru przewodności wody, tak żeby można było stwierdzić, ile cząstek na ppm, tak zwanych cząstek parts per million, znajduje się w wodzie i mieć możliwość regulacji tych wszystkich parametrów nawożenia zgodnie z tabelami. No, tabele są w internecie na szczęście, więc nie będzie jakiegoś większego problemu, tylko muszę poczekać, aż miernik dojedzie. No i to tyle, no cóż. Wszystko działa, żyję, natomiast nie żyję najlepiej. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.